Chciałbym serdecznie Państwa zaprosić na spotkanie inaugurujące już szóstą edycję naszego programu w Polsce. Widzę, że są z nami młodsi ambasadorowie, także witajcie, miło Was widzieć. Chciałbym też serdecznie przywitać starszych ambasadorów. Co nas czeka w tym roku nowego? Planujemy uruchomienie nowej strony internetowej programu EPAS. Przygotowujemy aktualizację podręcznika Europe at School, blog lub zamknięta grupa na Facebooku. Chcielibyśmy, aby umożliwiło to Państwu nawiązanie kontaktów ze szkołami z naszego programu w kraju. Wspólny projekt z polsko-niemiecką wymianą młodzieży. Zależy nam na tym, aby stworzyć dla Państwa możliwość nawiązania realnej współpracy ze szkołami EPAS z Niemiec.
Tak, jest ponad 60 szkół w całym programie EPAS. Jesteście naprawdę w całej Polsce i jesteście różnymi też szkołami, bo są z nami licea, są szkoły branżowe, są szkoły właśnie techniczne, różne szkoły, które właśnie widzą sens, widzą wagę edukacji europejskiej, najróżniejsze branże, ale że we wszystkich tych branżach jest sens mówienia o Unii Europejskiej i korzystania z sukcesów i z wartości Unii Europejskiej, które nam towarzyszą też w tym programie. Dużo w tym roku się wydarzyło. Lekcje europejskie, czyli debaty związane z Dniem Europy, spotkania z posłami do Parlamentu Europejskiego, ale również happeningi, również spotkania dyskusyjne, punkty informacyjne, które realizowaliście w szkołach, no i wiele różnych działań w mediach społecznościowych i wpadaliście na najróżniejsze pomysły, bo zarówno były to oddzielne strony na Facebooku, zakładki na stronach www, udostępnianie treści, które Parlament Europejski udostępnia na polskich czy zagranicznych swoich stronach, ale też tworzenie zupełnie nowych treści. Kontynuujemy szkolenia dla młodszych ambasadorów. To są te szkolenia regionalne, które odbywają się na początku roku, ale w tym roku też zrobiliśmy festiwal uczniowski.
Że była bardzo bogata oferta webinariów i warsztatów dla uczniów. Więcej uczniów mogło z tego skorzystać. Oni sobie wybierali to, co ich interesowało. Na pewno więcej mogło skorzystać, bo więcej się mieściło w tej przestrzeni wirtualnej niż na jasnej.
Czego uczymy? Przede wszystkim dzieciakom przybliżamy historię Unii Europejskiej, symbole Unii Europejskiej, ale przy okazji też mówimy o Polsce, o historii. I jakby cele są obustronne, bo korzystają i dzieci, i korzystają nasi uczniowie, młodsze ambasadorki.
Przygotowałyśmy kolaż Jako taką pamiątkę z Dnia Europy i postawiłyśmy na różnego rodzaju konkursy, żeby jak najbardziej zaktywizować młodzież do działań w formie zdalnej.
Takim największym naszym przedsięwzięciem był Tydzień Europy, więc postanowiliśmy jednak w ciągu całego tygodnia kwietnia między 19 a 26 codziennie robić jakieś aktywności związane właśnie z tematyką Unii Europejskiej i głównie to były spotkania.
Udało nam się pojechać we wrześniu na pogranicze polsko-litewskie i zorganizowaliśmy taki wyjazd, który był poświęcony wielokulturowości, ale też Europejskiemu Zielonemu Ładowi, Europie cyfrowej, przyszłości Europy. Tam zostały prowadzone takie warsztaty, efektem których są prace plastyczne uczniów.
Ta przyszłość Europy, o której ja mówię, jest bardziej waszą niż moją przyszłością. Dlatego też powinniście być bardzo aktywni, gdy chodzi zarówno o dyskusję dotyczącą tego, jaki mieć stosunek do Unii Europejskiej, do przyszłości Unii Europejskiej.
Czasami ludzie mówią, a świat jest zły, albo mówią, świat jest dobry. Świat nie jest ani zły, ani dobry. Świat jest taki, jakim go uczynimy. Będzie taki, jakim go uczynimy. I wasza przyszłość będzie taka, jaką wy ją uczynicie.
Startujecie do życia oczywiście i też się interesujecie tym, co wokół was jest. Ja to doceniam, naprawdę doceniam. Dużo informacji mam od młodych ludzi, co robimy źle, co powinniśmy zrobić lepiej, co możemy zrobić jeszcze lepiej.